Siemaneczko i ziomeczki, z tej strony Zero Liszka Zero, a to jest mój pierwszy odcinek serii Skywars na serwerze, na jednym serwerze, bo to jest ogólnie chyba piąty już odcinek na serwerach. A to jest mój właśnie pierwszy odcinek na serwerze hiszpańskim, tak, nie przesłyszeliście się, gram na serwerze hiszpańskim, dokładnie tak. Chciałem zobaczyć właśnie serwery zagraniczne, bo tutaj nie wyzywają się i muszę wam powiedzieć, wiecie co? No, że bardzo fajny serwer. IP będzie jego w opisie filmiku, dlatego że to jest po prostu bardzo fajny filmik. Filmik. Ja pip. I ogólnie bardzo fajny serwer. Postaram się grać w Farplay. Czekajcie. Ty, jaka ciota. Serio, czekajcie. Tutaj ten. Dobra, ja tylko chciałem sprawdzić, gdzie są skrzyneczki. Już się tak zesrałem, że 3, 3, 3, dobra. Mam coś ciekawego oprócz tego nie. Dobra, lecimy sobie z koksikiem. Tak. Dobra. Goddammit, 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 goddammit. Poszedł. Posypał się. Patafian, okej. Następna osoba gdzie jest? Muszę się najeść. Dobra, jak widzicie, ten serwer jest ogólnie hiszpański. Także jeżeli byście grali na tym serwerze, to bardzo polecam. Sklep, ten serwer ma sklep. Zgłosiłem się, że jestem youtuberem z Polski. Owszem, tak umiem hiszpański. Nie pytajcie się skąd, ale umiem. Co prawda sprawdzianu. Dobra. Ja już się tak zagadałem z wami, dobra. Z wami, no dobra, nieważne. 3 osoby zostały. Okej, jak się... Dobra, tutaj coś ciekawego jest. Koks! Mam koksa! Tylko... Jak to? Dobra, nie mam komentarza do tego, okej. No ten pan tam i tam są. Widać, że strzela do mnie. Cwelik. Oh, goddammit.
Dobra, mam sobie strzał, wezmę. Coś ciekawego. Gunwo, gunwo. Ale wodę sobie wyleję na wszelki wypadek. Dobra, wiem, w następnej arence przestanę używać cheatów. Dobra. Goddammit. Żelazny mieczyk. Tak, to mój staw na razie. Goddammit. Dobra. Dobra, skok. Tutaj nie dostaje się obrażeń, także... Czekajcie, może oni odpiszą coś, jak napiszę Saj Polako. Saj. Cisnę ciebie, panie Zuku, bo mam dobry łuk. Dobra. Goddammit, goddammit, koks, koks, koks. Nie to, dobra. Nie udało się niestety, dobra. Fajerwerki tylko dla VIP-ów, także... No to ogólnie tutaj się szybko arenki zaczynają, także cięcia nawet nie ma co robić. Bo już jest 8 na 8. Już końcówka. Tutaj gram niecałe parę dni na tym serwerze, także jeden, jeden, jeden. Sorry, że tak długo też nie było filmików na moim kanale, ale po prostu musiałem się uczyć do sprawdzianu, wiecie, nauka itp, itp, itd. Dobra, 8, nikt jeszcze nie odpadł, to mnie martwi nieco. Dobra, cały staw mam, beznadziejny mieczyk, co prawda, jabłka, mięsko, klocki, tam jest i tam, dobra. Jedna osoba poległa, to ja sobie zacisnę do tamtej. Co prawda wiem, że przegram, ale no dobra. Okej, dobra, zacisnąć trzeba. Czy mi się wydaje, czy ktoś do mnie strzela? Hops, hops. Dobra, hops, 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 hops. <laughs> Jaki cheater! Też sobie zacheatuję. I co? Spodobało ci się, patafianie? Tutaj wodę wyleję se. Na wszelki wypadek, jakby miałbym używać huzuni. Dobra, wędka. Dobra, na shifcie, na shifcie, na shifcie. Niech on mnie tylko nie zobaczy. To byłby przypał ostry.
Jep, jep. O nie, diaksowy miecz. Ja już nie miałem szans. Dobra, ciśniemy dalej. Jeps, jeps. A. No dobra. Ja się tutaj gubię troszeczkę, dobra. Jeps. Czekajcie, napiszę jeszcze Saj Polako. No, dobra, tutaj, tutaj, dobra. Już nie będę tego. Lag. Saj Polako. No, panie. 1, 1, 1, 1, 1. Kurde, już się wystraszyłem, że u mnie jest typek. Dobra, jeden. No nie, sikierką będę musiał atakować, kurde. No nie, jeszcze jakiś słaby staw. Dobra, obrażenia 5. Sikierka przynajmniej będzie lepsza niż to. Dobra. Tam pocfela widziałem. Dobra. Dobra, tutaj typa ścisnę typa. Poszedł, poszedł. Pięknie. Miecz, dobra, muszę się szybko ubrać. Diaksowy miecz, spodnie, klata. Wywalić, strzały się przydadzą, łuk też się przyda, to nie. Ostrość 1 to sobie zostawię tutaj. Szybkości, miksturka niewidzialności. O, to może się przydać i to bardzo, ale muszę mieć przynajmniej staw naszykowany u siebie w ekwipunku. Buciki. Niewidzialność. Na ile ta niewidzialność jest? Na 2 minuty. Spoko. O, goddammit. Goddammit. Hops, jeps. Okej, poległ. Ogólnie mnie nie widać teraz. I teraz jeszcze jedna osoba mi została. Tam jest, dobra. Miksturka jeszcze ile mi zostało? Kurde, nie wiem. Minuta, dobra. Minuta. Minuta mi została, tak. Dobra. Muszę to zrobić. To dobrze.
Dobra, wiecie co? Ja się ubieram. Bo to tak też walczyć nie ma sensu. Wiecie co? Ja tutaj się prawilnie ubiorę. Zjem sobie coś. Aj, dobra. Niestety nie udało się. Czekajcie, zobaczę, ile nagrania już mam. 9 minut. Dobra, będę kończyć. Dwa odcinki wrzucę, także no cóż, ziomeczki. No to komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. No i do zobaczenia. Na razie i cześć. Ciao, bye bye.